Witajcie, z tej strony Dresik i dzisiaj kolejna dawka Hero Wars. Mamy drugi dzień eventu z żółwikami. Myślę, że emocje już o wiele opadły. Tyle tam zadanek, co żeśmy zrobili, to żeśmy zrobili. Teraz już jak gdyby, no, powiedzmy, znowu jest dzienne, póki nie ma nowej mapy, no to jest, powiedzmy, mniej się dzieje. Ale tutaj chciałem do Was moje spostrzeżenie, jak tak sobie tutaj grzebię i patrzę po swojemu i oglądam. Zobaczcie, że to, co Wam mówiłem, robicie tylko tam raz, przechodzicie, żeby mieć zadania wszystkie spełnione na tej mapie, te 7 tych bitewek. Potem będzie następny rozdział, zrobicie. I jak będziecie robili, to zwróćcie uwagę od razu sobie ci, co nie płacą i mają niedobory pewnych rzeczy. Od razu jak zaczniecie przyszły ten, to patrzcie sobie tutaj. Tu brakuje tylko jeszcze jednego klocka i będziecie mogli sobie ten bonusik odpalić. Tu brakuje powiedzmy 3 i też będziecie mieli bonusik. Więc jeżeli tylko zrobicie ten kolejny etap i będziecie mogli sobie w warsztacie coś kupić, ulepszenie, to sobie je kupcie, bo przynajmniej dwie gwiazdki to na 100%, a 3 gwiazdki prawdopodobnie też się zwrócą spokojnie, więc tutaj sobie, jak się pojawi możliwość, to sobie sprawdzajcie, kiedy to możecie za darmo sobie kliknąć. Oczywiście ci, co kupili jakieś tam pakiety, czy tam mają jakieś tam tutaj dokupione, no to mogą sobie wcześniej już te ulepszenia kupować. Ja, jak widzicie, podchodzę do gry bardzo zdroworozsądkowo. Myślę, że są tacy, co podobnie grają. To jest jeden z tych elementów. Zobaczcie, bossów mam jeszcze nieruszonych ani trochę. Póki nie podbiję tej premii, nie dotykam tych bossów w ogóle, zupełnie. Druga sprawa, warsztat to już powiedziałem. Sklep, ponoć ma być jakiś nowy, coś tam, jak będzie ten etap, gdzie będą te walki bohaterów, ten brawl, to wtedy ma się coś tutaj zupdate'ować. Nie wiem, czy się pojawią dodatkowe itemy, czy będzie jakaś nowa waluta za ten walki, co żółwie będą wybrane, ten kolejny etap. To trudno wyczuć. Na razie to wszyscy tylko coś spekulują, ale to się czas pokaże.
I jedną rzecz jeszcze Wam chciałem pokazać, to te dzienne nagrody. Jeżeli ktoś z Was zależy mu na ilości pizzy, czyli to są później te ataki, to wydawanie pieniędzy tutaj jest, no zobaczcie, macie 30 pizz, dwie dychy, 3 dychy, 35 zł powiedzmy wydajecie i macie 30, 36, 42, 51, 53, 55, no i 3 powiedzmy dodatkowe, 58 energii przygód, czyli tych pizz, no bo te dwie są darmowe, tak? Za 35 zł. Jeżeli weźmiecie sobie w te tutaj za 60 pizz musicie zapłacić 76 zł. Okej, dostajecie jakieś tam szmaragdy, 6000, punkty VIP i dostajecie energię dla wszystkich członków gildii, tak? Ale jeżeli patrzycie przez pryzmat własnych wydatków, te 60 energii, co tutaj macie za 76 zł, to tam macie taniej, za 35 macie praktycznie tyle samo energii. Możemy policzyć jeszcze, ile macie szmaragdów. 200, 400, 600, 800, 1200, 1500, 1800. No to macie mniej szmaragdów, no ale za to macie tych monetek, znaczy tych pizz więcej, więc jeżeli planujecie w evencie gdzieś tam coś cisnąć na hardkorowo, no to jest do rozważenia cena. Ja osobiście raz kupiłem za czwórkę, no za 4 zł to miałem 200, 400, 600 szmaragdów, bo to jak odblokujecie to, to przechodzicie tu te dwa darmowe też możecie wziąć. No ale później się już pojawia problem taki, że jest 12 zł, no i na koniec jest dwie dyszki, nie? No to mówię, jeżeli ktoś poluje na pizzę, to 60 pizz, no to później będzie można to przerobić na 10 ataków, tak? 10 ataków to w tym czwartym chapterze to będzie prawdopodobnie 10 lupek. Więc no to nie jest takie całkiem od czapy i poryte, ale no wiecie, codziennie 35 zł, no, znacie moje zdanie, ale mówię, ta oferta nie jest też całkiem tak odjechana i bezsensowna.
Warsztat to już powiedziałem, jak się pojawi okazja, od razu klikajcie, im szybciej, tym lepiej. Tutaj tak samo, im szybciej, tym lepiej. Dwie, trzy gwiazdki to myślę, że to będzie tyle, co się zwróci normalnemu śmiertelnikowi. Powyżej tam 4 gwiazdki, co to już będzie trzeba wydać tyle energii, żeby się to zwróciło, że myślę, że niewielu z Was będzie ją tyle posiadało. Ale oczywiście ci, co wydają pieniądze, to umieją też liczyć co i jak. Tutaj bonusy nie ruszamy w ogóle, póki co. Już widzieliście, tyle filmików tam powstało na necie. Już tam, nie wiem, do 250 poziomu można dojść tam, nie wydając za wiele tych bonusów. Poczekajcie jeszcze chwilę, może coś się tam pojawi, może jakieś tam wersje, które będą wymagały większej ilości prób, ale powiedzmy taniej będą do porobienia. Wszystko wskazuje na to, że w tym wydarzeniu te tam powiedzmy ten 250, 280 poziom to ludzie już teraz robią tutaj w tych granicach. Więc myślę, że ten 300 za darmo będzie możliwy do zrobienia. Po tych wszystkich dodatkowych misjach przez te następne 2 tygodnie, tam gdzieś jeszcze pewno dodadzą jakieś na pocztę, dadzą tam jakieś gratisowe elementy. No może nawet powyżej 300 się będzie dało zajść, nie wydając, nazwijmy to, na te pizze i inne rzeczy realnych pieniędzy. Oczywiście im więcej wydacie, tym szybciej będziecie mieli możliwość zgarnięcia totemu, tak? Tylko pamiętajcie, tutaj jest ważna jeszcze rzecz, moja uwaga, że na chwilę obecną macie żółwie na poziomie 4 gwiazdek wszyscy, tak? Żeby mieć kolejne gwiazdki, to musicie w tym skarbcu, o którym ostatnio opowiadałem, odblokowywać pudełeczka. Ewentualnie jeszcze na koniec z eventu z Larą Croft była super oferta tutaj. Tu się pojawiała, że tam można było sobie 300 skórek kupić za tam, nie wiem, 150 zł czy ileś. Więc jeżeli ktoś miałby kupować sam ten sezon dla tego, no to za tą cenę było do kupienia 300 skórek ostatnio Lary Croft. Znaczy tych kamieni dusz dokładnie, tak żebym już tam nie mylił tych nazw, bo mieszam je regularnie, jak ostatnio zauważyłem. Ale no jak widzicie, no ja nie zakupiłem, ale z tego skarbca 110 trafiłem, także no Wiadomo, tam jest jeszcze losowość i tak dalej, i tak dalej. No ale tam, wiecie, no później w trakcie tego można jeszcze tam Lara Croft kiedyś tam będzie można jeszcze wyfarmić. Tak samo z tymi żółwiami ninja, więc zobaczymy, jak będzie. Z kolejnych rzeczy, które wam chciałem pokazać, to jest co? To jest mapka. Nowa mapka tutaj u Charliego była. To możecie zobaczyć. Tutaj będziemy zaczynali, czekajcie, tu 3 darmowe lubki, 500 szmaragdów. No i będziemy lecieli. Tutaj możecie na prawo iść i tędy po ten. Co prawda do drewna jest tylko tutaj dwa ruchy, ale jeżeli ktoś tutaj macie następne drewno, tak? Będzie potrzebne tutaj następny ten most. Więc zakładając, że to drewno jest z tej samej mapy, co teraz mamy, to od razu wam mówię, że może warto sobie jeszcze teraz ostatniego dnia, tutaj ja mam załóżmy tak, że już sobie odebrałem te drewna, które miałem blisko, ale możecie mieć sytuację taką, że macie załóżmy gdzieś drewienko o jeden ruch od tego, więc może lepiej się zaopatrzyć w drewienka. Zobaczcie, ja mam jeszcze tylko 4 ruchy, ale nigdzie tutaj już nie mam nic takiego, co bym wartego było gdzieś tam pójść. Jeszcze sobie przejrzę te mapy, jak wyglądają, żeby mieć pewność, że nic ten. Mini December Events. To jest ta... O, tu są mapy jeszcze te, nazwijmy to aktualne i obecne. Można sobie przejrzeć, jak to wygląda. Zobaczyć. To jest chyba ta górna część, tak? Dobrze gadam? To jest chyba tylko ten fragment tu? Nie, ten tu pewno. Tu są 3 mosty. Ups. Tak, to jest tylko ten tu fragment. No to możecie sobie przejrzeć i zobaczyć, jak to z waszej perspektywy wygląda, czy tam coś jeszcze możecie gdzieś sobie fajnego znaleźć. Tego typu pozycje, czyli do ataku i do pancerza, znaczy do ataku fizycznego i do pancerza, ewentualnie penetracja plus atak fizyczny, atak magiczny plus obrona. To są spoko w mojej ocenie miejsca takie, gdzie macie potrójny ten.
sztandar, bo pokażę wam na przykładzie moim. Zobaczcie, ja utknąłem na tym, że mi brakuje części do wzorów do sztandarów. Jednego mi załóżmy tu brakuje, mam nici sporo, mógłbym to wszystko sobie tutaj poulepszać, tylko brakuje mi tych części, nie? I spośród tych wszystkich części, tak jak kiedyś Kulawy Mao mówił, że ten jest bezużyteczny, o ile dobrze pamiętam, że to on podnosił, to faktem jest, że z perspektywy czasu jakby człowiek miał więcej tych wszystkich części, to myślę, że ten wzór celności jest do zastąpienia. Nie jest bezużyteczny, ale chyba lepiej się sprawdza już teraz obrona magiczna przeciwko tym wszystkim zakichanym Amirom i innym takim niż sam unik. Ale to mówię, no jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. No jak widzicie, ja mam niedobór tych wzorów do flag, więc szykuję się na kolejną mapę, patrzę sobie, co tutaj mogę jeszcze tam zgarnąć i w którym miejscu. Jak widzicie, no niewiele mam ruchów, tutaj szmaragdy zgarnięte, tu szmaragdy zgarnięte. Tutaj na tym evencie adwentowym pozbierałem ten do Corneliusa i ten. Myślę, że to nie był najlepszy wybór mój, no ale jakoś nowe było, były ruchy, no to trzeba było wziąć. Nie jestem jakoś z siebie super dumny z tego, co zrobiłem, ale no zrobiłem, więc już nic z tym się nie poradzi. No i co? I tyle chyba takich na świeżo. Dzisiaj mówię, taki leniwy dzień, bo już event już się tak trochę opatrzył, już te wszystkie questy tam człowiek już poklikał, już się więcej tutaj nie da pozbierać tych energii. Wczoraj kupiłem za 4 zł, no dzisiaj jest znowu do kupienia za 4 zł. Odpuściłem, to jest po prostu droga donikąd. Za 4 zł będę miał dodatkowe 7 energii i 600 szmaragdów. No bez tego przeżyję, będę musiał jakoś z tym żyć. Jak weźmiecie pod uwagę, że będziecie mieli 20 dni i 20 razy po 4 zł, no to już się nagle robi kwota. No i dlatego doszedłem do wniosku, że dobra, już tam dla testu kupiłem. Grą się mam cieszyć, a nie tutaj jakoś tam się na nią spinać za bardzo. Ale oczywiście mówię, to już po raz setny powtarzam, każdy robi ze swoimi pieniędzmi, co uważa. I to wcale nie jest tak powiedziane, że moje podejście jest najlepsze, ani jedno jedyne. Każdy, mówię, ma wolną wolę i robi co zechce. Tyle chyba z mojej strony. Tutaj nic więcej o wydarzeniu już nie da się rozwinąć. Jak widzicie, ja spokojnie czekam, obserwuję, oglądam. Gdzieś już tam u nas wrzucają jakieś tam, tu chyba w tej gildii wrzucili jakiś taki tu był jakiś dot. Zobaczcie, tu były jakieś opublikowane drużyny. Nie wiem, co to jest. Zabijcie mnie, nie znam rosyjskiego i nie planuję się uczyć. Więc tutaj są jakieś drużyny. Tu jest, zakładam, że wzmocnienie. No i jest pokazane, że no to tam daleko można bez wzmocnień zajść, z tego co widzę. Nie wiem, czy to jest procent, czy co to jest. Tutaj 9 to by sugerowało, że może procent, ale tutaj jak jest 120, to już tak słabo z tymi procentami. No ale jak to w którymś kabarecie było, że 120% to są, jak flaszka ma 40%, no to 3 flaszki, tak? Także, no, nie wiem, na ile to jest prawdziwe, nie testowałem jeszcze. Poczekam, poczekam, a potem będę testował, będę patrzył te wszystkie podpowiedzi. Myślę, że po kilku dniach to jeszcze się pojawią kolejne nowe kompozycje, nowe jakieś tam rozwiązania, które będą, no, pomocne dla nas. Także tyle z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. No i do jutra.